Co jest, widzowie? To jest najszybsze, co widziałem, jak on szybko lata, co jest? Siemaneczko, widzowie, witam was bardzo serdecznie w następnym odcineczku, widzowie, jak widzicie, witam was dzisiaj jako gigantyczny Transformers, widzowie, pewnie po miniaturce już tutaj widzieliście, że dzisiaj będziemy się stawać mega kozackimi Transformersami. Patrzcie, na przykład mogę nagle zmienić się, o, w taką ciężarówkę i czekajcie, ale mogę się teraz rozpędzić i patrzcie, widzowie, mogę być teraz mega, mega szybki, ale to, widzowie, nie mamy tutaj tylko tego jednego Transformersa, tylko mamy ich paru, tak, widzowie, mamy ich chyba dziesięć, coś takiego i dzisiaj każdego sprawdzimy i zobaczymy, może jaki Transformer jest tutaj najszybszy. Tylko musimy, o, o, dobra, ej, nie, nie mogę tu wyjechać, dobra, teraz musimy się znowu zmienić. I słuchajcie, widzowie, spróbujmy dobić pod dzisiejszym odcinkiem dwadzieścia pięć lajków. I napiszcie komentarz oczywiście, czy odcinek wam się spodobał, bo dzisiaj, widzowie, na każdy komentarz, który zostanie napisany, odpiszę i go zaserduszkuję. Dobra, ten, ten będzie gigantyczny. O, ej, czekajcie, a on w czego się, w co się on zmieni? Ej, dobra, ej, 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 czekajcie, czekajcie. Ej, sa, dobra, super, super, teraz czekajcie, mogę szybciej? Jo, jaki, dobra, nie. Jaki to jest, jaki on jest szybki! Co jest, widzowie, to jest najszybsze, co widziałem, jak on szybko lata, co jest? Mi się nawet ledwo tutaj obraz renderuje. Dobra, dobra, szybko, ej, muszę zha- O, dobra, zahamowałem, ale fart. Dobra, widzowie, on jest za mocny. Tego ziomeczka. Ty w, w co się zmienisz? Aha, dobra. Ej, nie, on chyba jakiś nie będzie mocny. Chyba nie, ale ten... Najlepszy był chyba ten taki odrzutowiec. To widzę, jest naj, najlepszy tutaj ziomeczek. Ale jak... Ej, widzę, powiem wam, ten, jeżeli jest się tym Transformersem, to można naprawdę mega, mega szybko się przemieszczać. Naprawdę, rekordowa szybkość. Mega szybko się przemieszczam teraz. Ale tak, teraz zmienimy się tutaj w następnego ziomeczka, tylko w jakiego by się tutaj zmienić? Mm, albo do tego ziomeczka. W co ty się zmienisz? Co? W kim ja jestem? Ja mam jakieś działo? Ej, no nie mogę strzelać, co? Ej, no nie, no to jest jakiś scam. Nie mogę nawet strzelać, myślałem, że będę mógł strzelać. Nie no, ten słaby, słaby ziomeczek. Lecimy następnego. Y, well, kto, co to jest za ziomek? O, o dobra, to będzie szybkie. Sportowa fuga, lecimy teraz, rozpędzamy się do miliona kilometrów na godzinę i lecimy mega szybko. O, o dobra. Ale ja w ogóle mogę skakać tym autem, ale kozacko. Dobra, lecimy, widzę, patrzymy ile kratek na sekundę. No, przemieszczamy się milion kratek na sekundę dosłownie. Widzę, mega szybko. I tak, lecimy tutaj z następnym. Ej, ten, co to jest? O. Aha, tu też jakiś sportowy samochód, ale nie. Powiem wam, że słabszy. Te, te ziomki już tutaj słabsze. Najlepszy był ten y, ziomuś, mm, tylko muszę zobaczyć, który, ten... Który to był? To był ten Nemesis? Ten? Nie, to nie, to jest jeszcze jakiś inny. Aha, to też ciężarówka, to, to tak samo jak ten na początku. Ten. O! O, skuter! Dobra, ale... Ej, dobra. To będzie, to jest fajne, widzę, bo on jest taki mały, ale mega szybki. Ale ej, jak to fajnie wygląda, jak on coś trzyma w, w ręce. Yo, ale to fajnie wygląda.
No tak, lecimy z następnym ziomeczkiem. Może ten? O! Co się tu... Co? Ej, dobra, on będzie ko- on kopie? Czekajcie, widzę, bo, bo tu można... Miner mode? O, dobra, czekajcie, spróbujemy coś wykopać. Dobra, kopiemy! Dobra. Ej, działa! <laughs> Dobrze, ej, kozak, widzę, patrzcie! Ten ziomuś może kopać! Dobra, idziemy do wioski, widzowie. Zobaczymy, jaką reakcję będą wieśniacy mieli na Transformersów. Zobaczymy. Villagerzy, idziemy do was. A, nie mogę tutaj nawet iść, dobra. Lecimy szybko. Villagerzy, pokażę wam moje wprost fenomenalne supermoce, tylko muszę tam powoli dojść tutaj do was. O, teraz mogę polecieć. Ym, czy ja mogę tutaj kawałek domku wykopać? Yy, do, do, do testów. No, o, przepraszam cię, villagerze, zniszczyłem ci trochę domku, bardzo za to przepraszam. Ale tak, sprawdzimy jeszcze następnego tutaj ziomeczka. Czy o bumble... O! O! Ej, ty będzie... O, on będzie szybki pewnie. Dobra, rozpędzamy się, widzowie. Lecimy sią. O, dobra, fajnie, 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 dobrze. Yy, teraz, kogo by tu wziąć? Czy kogoś tu jeszcze nie braliśmy? Offline. O! Następny widzę latający. Dobra, jest, widzowie. Drugi najlepszy. Jak my teraz szybko lecimy? Ej, widzowie, my mamy tyle kratek na sekundę. <laughs> Co się dzieje, widzowie? My jesteśmy najszybsi na całym świecie dosłownie. Ej, jak to wygląda z przodu? Yo! Ale to kozacko wygląda, jak my szybko się przemieszczamy, co jest? O nie, ale uderzyłem w ziemię. Dobra, szybko przemieniam się znowu. O, jest, super. To teraz widzę, polecimy z następnym ziomeczkiem. Ten? O, on chyba znowu też będzie latający. Tak! Ej, o, co, ej, rakieta? Ej, a nie, chyba słabszy od tamtych, chyba od tamtych słabszy. Ej, czekajcie, a czy on ma miner mode'a? Czekajcie, bo wiem, że niektóry ma miner mode'a, ma. Okej. O, działa? O, patrzcie! <laughs> Ej, widzowie, ja mogę kopać czymś latającym. Dobra, to jest mega dziwne, nie wiem dlaczego tak jest, ale ważne, że działa. O, dobra, teraz możemy tak patrzeć. Pyk. Dobra, polecimy sobie trochę tutaj. Ej, oni, ej, czekajcie, patrzcie, jak mi się skończyło jedzonko, to mnie bije. Bo ja jem, czekajcie, co to jest to, co ja jem? Ja jem, ym, energon, co, dobra, ej, to jest mega dziwne. Ja jem jakieś tutaj dziwne rzeczy. Więc tak, jeszcze tutaj troszkę zjem sobie tutaj, tylko nie chcę, dlaczego mi się kręci w głowie, jest mi tak niedobrze, co jest dobrze, nie, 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 nie. Proszę, nie chcę, o, o, jest teraz git. Ej, czekajcie, czy mamy tutaj jeszcze kogoś? Chyba ten. O. Ale, czekajcie, czy one mają jeszcze jakąś funkcję tutaj, te ziomki? Ym...
A może tak? A mogę zmienić kolor? A mogę zmieniać kolor! O! O, mogę... Czekajcie. Zmieniłem? Ej, no widzę, mogę zmieniać kolor! Ej, fajnie, fajnie, fajnie. A czy Miner Mode jest? Ej, czekajcie, czy mam Miner Mode'a? Ej, no nie mam Miner Mode'a, czekajcie. O! Ej, dobra. Widzę, że Miner Mode jest kozacki, tylko on się mi włącza. O, działa! Ej, to jest jakiś problem z tym. Ale ej, dobra. To do kopania jest kozackie. Tylko nie mogę kucać w tym czasie, jak to robię. Więc muszę to robić tak. O, pyk, pyk, pięknie. Mm, teraz widzowie, czy mamy w ogóle tutaj jeszcze kogoś? Bo ja wiesz co, wiesz co bym teraz zrobił? Ja bym sobie zrobił walkę z jakimiś tutaj ziomeczkami. Tylko musiałbym mieć mm, jakiegoś mega kozackiego ziomka, który był taki mega kozacki. Ten. A breakdown? Co to jest? O! O, dobra! Widzowie, tym będziemy walczyli. W co on się zmienia? W jakiś pancerny wóz, dobra. Widzowie, powalczymy sobie z jakimiś mobkami. Zmienimy się znowu w, w ziomka normalnego. I tak, weźmiemy sobie, widzę, game moda. Weźmiemy sobie game moda i weźmiemy sobie... Mm, Warden, a nie widzę, muszę dać summon. Warden. I zawalczymy, widzę, z Wardenem. Tylko że potrzebuję do tego tutaj itemków, bo coś że on Warden będzie mnie mógł szybko pokonać. Dobra, survival. Aha, nie mogę iść, dobra. Czekajcie, o, o nie. O, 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 dobrze. On mnie goni! Ej, dobra. Ej, nie, ale Warden dużo bije. Nie, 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 nie chcę uciec, błagam, błagam, chcę uciec. O nie, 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 uciekłem chyba. O, mam jeszcze, mam jeszcze w takim roku. Na ile sekund? Dobra, jedno. Ej, dobra. Widzę, lecę teraz z takiej bomby. Patrzcie, widzę, jaką mu zadam bombę. Pum. A mu, ej, dobra, ej, o nie, o, ale dostałem bombę. Ej, dobra, widzę, że tak, że Wardena chyba nie pokonamy. To będzie bardzo ciężkie. Um, mister Night Vision, Night Vision, Night Vision. Szybko. Nie, to mi nic nie dało. <laughs> Uciekam. Nie chcę zginąć, błagam. Nie, widzę, dlaczego Warden jest taki mocny. Nie, dlaczego on jest taki mocny. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, muszę go pokonać. Nie, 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 dobra. Szybko, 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 szybko. Uciekam, uciekam. Mnie goni? Ale jak to śmiesznie wygląda, ja uciekam. Yy, dobra. Czekajcie, czy mogę zmienić coś, żebym był lepszy? Dobra, widzę, zmieniam kolor. Zmieniam yy, se kolor. Będę fajnie wyglądał. Dobrze, pyk.
A nie, nie chcę. O, dobra, niebieski. Niebieski. Niebieski, widzę, wszystko na niebieskie lecimy. Dobra, widzowie, jesteśmy teraz mega mocni. Tylko y, musimy to jakoś dobrze zrobić, dobra. Ej, dobra, nie, no, no, dobra, nie. Widzę, chyba wiem, co musimy zrobić, żeby go pokonać. Musimy zadać jeden efekt. Musi, musimy Strange'a dać, tylko musimy uciec. Musimy uciec daleko, daleko. O, dobra, daleko, daleko, daleko. Efekt, widzę give. Mm, widzę Strange'a sobie damy na Infinity, widzę na piątkę. Dobra, tak go pokonam. Dobra, widzę, teraz z nim lecimy. Dobra, proszę. Bam, pyk. Ej, nawet Strange piątka mi nie pomaga. Nie! Jak mało mam! Chcę uciec! Widzowie, dwa, dwa serca, dwa serca, dwa serca, dwa serca. Dobrze, dobrze, uciekam, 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 uciekam. O dobra, uciekam. Widzowie, musimy go pokonać. Dobra, lecimy sobie teraz tak. Damy sobie, widzę, wyższego Strange'a. Widzowie, Warden jest mocniejszy od Transformersów. Co jest? Muszę się, widzę, tutaj yy, uleczyć. Mm. Dobra. Widzę, regenerację sobie damy. Będziemy się szybciej leczyć, żebyśmy nie musieli tylko jeść. Cały czas. Dobra, pyk. Ej, dobra. Widzowie, pokonaliśmy go, ale powiem wam, że bez Strange'a i bez czegoś innego byśmy nie dali rady. Naprawdę. Widzę, by nie było możliwe. Zmienimy się, widzę, w auto. Ej, dobra, teraz fajnie wygląda takie niebieskie auto. Damy sobie, widzę, time set day. I widzę, powiem wam, nie spodziewałem się, że Warden będzie aż takim mocnym mobem. Naprawdę tutaj, że ja nie będę Transformersem mógł pokonać Wardena. I powiem wam, widzę, tak, że oczywiście widzę bardzo dziękuję wam za że widzę, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Powiem wam, że naprawdę Transformers tutaj były kozackie, ale Warden był mocniejszy. Muszę przyznać, że Warden był mocniejszy. I widzowie, ja oczywiście dziękuję wam za oglądanie i my widzimy się następnym razem. Siemano!